Siódma9. Rozmowa poranka.
A w rozmowie poranka dzisiaj gościem jest Michał Kolanko, Rzeczpospolita. Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry, witam serdecznie.
Jak komentować wczorajsze emocje w polskim parlamencie? Czy już opadły? Czy faktycznie to politycy opozycji teraz dowiedzą się, jak to jest zarządzać żądnymi głosu parlamentarzystami, jeszcze rządzącymi, ale być może za chwilę w opozycji?
No, sytuacja rzeczywiście jest dosyć złożona w tym sensie, że rzeczywiście dzisiejsza opozycja, do której się przyzwyczailiśmy, że jest opozycją przez ostatnie 8 lat, za chwilę będzie partiami rządzącymi, a dzisiejsza większość rządowa, czyli Prawo i Sprawiedliwość i koalicjanci będą opozycją. To się tak wszystko mieszało wczoraj, mam takie wrażenie, ale rzeczywiście też byliśmy świadkami pierwszego takiego, nazwijmy to, starcia w tym nowym układzie sił, w którym też był test dla marszałka Szymona Hołowni. Myślę, że na pierwszy rzut oka marszałek Hołownia ten test zdał. Natomiast ja mam takie poczucie, że te emocje będą bardzo silne w tym nowym parlamencie. To już dzisiaj widać, że Prawo i Sprawiedliwość będzie szukało swojej pozycji czy swojego miejsca w parlamencie i też nie odpuści tak łatwo. Zresztą piszę dzisiaj o tym na Jedynce Rzeczpospolitej.
No właśnie, nie będzie łatwo. Dlaczego? To znaczy ten pierwszy taki zarys tego, że może nie być łatwo, faktycznie możemy obserwować w Sejmie, na posiedzeniach Sejmu. W zasadzie jedno takie, które już o czymś decydowało, poza oczywiście najważniejszymi kwestiami jak wybór prezydium Sejmu i Senatu, ale do tego też warto wrócić, bo tutaj właśnie politycy Prawa i Sprawiedliwości nie zostali wybrani, nie zostali członkami prezydium zarówno Sejmu, jak i Senatu. Marszałek Elżbieta Witek jako określona przez opozycję dzisiejszą niewybieralną. Natomiast ten argument, można powiedzieć, padł właśnie po tym, jak do prezydium nie dostał się decyzją senatorów także Marek Pęk i tu wskazano jego wypowiedzi na Twitterze. Czy to jest trudność, którą będzie z kolei miało Prawo i Sprawiedliwość?
Na pewno tak, ale wydaje mi się, że też Prawo i Sprawiedliwość po prostu się ustawia w roli trochę takiej partii, która jest no, taką opozycją, może nie totalną, ale jest na pewno taką rebelią, tak? Czy takim jak w Gwiezdnych Wojnach rebelianci walczyli z Imperium, no to trochę Prawo i Sprawiedliwość się chyba tak też ustawia, że jest taką właśnie rebelią, czy taką partyzantką wobec przeważających sił. Tak się wydaje, że tak się ustawia. No, w Sejmie, w kuluarach była taka teoria, że marszałek Witek została specjalnie wskazana, żeby zostać odrzucona, że gdyby Prawo i Sprawiedliwość wskazało, przepraszam, kogoś innego, nie wiem, Małgorzata Wasserman albo jeszcze kogoś innego, no to wtedy opozycja nie miałaby takich argumentów, żeby ją odrzucić. Tych teorii jest wiele, też w samym Prawie i Sprawiedliwości, jak ja rozmawiałem wczoraj, czy i w kuluarach Sejmu, i zdalnie, że tak się wyrażę, to no, nie wszyscy też do końca są przekonani, że taka twarda opozycyjność na samym początku, taka właśnie, tak jak wspomniałem, rebelia wobec imperium jest dobrym pomysłem. Niektórzy moi rozmówcy sugerowali, że może rzeczywiście lepiej byłoby na początek wskazać kogoś jednak innego, żeby też tak nie ułatwiać opozycji. No właśnie, tak jak mówiliśmy wcześniej, to jest dosyć złożona sytuacja, bo dzisiejsza opozycja jeszcze nie stworzyła rządu, już przejęła władzę w Sejmie, żeby nie ułatwiać no, odrzucenia.
No ale czy to rzeczywiście, no w Sejmie tak, ten układ sił jest tak realny i widoczny.
Jest pewien galimatias, żeby nie ułatwiać.
Natomiast czy to rzeczywiście Elżbieta Witek jest problemem, skoro Marek Pęk również nie został wybrany?
To dobre pytanie. Wydaje mi się, że tutaj też jest taki kurs, który obrała sama Platforma Obywatelska, opozycja, taki dosyć twardy kurs. Donald Tusk w poniedziałek na posiedzeniu Rady Krajowej zapowiedział, że to głosowanie w sprawie marszałek Witek będzie takim testem dla wszystkich. Też na posiedzeniu zarządu Platformy, to już oczywiście bardziej kuluarowe informacje, Donald Tusk miał powiedzieć, że ten rząd będzie rządem, który ma przede wszystkim oczyścić i naprawić państwo, że potrzebni są w nim twardzi zawodnicy. Takie było przesłanie, nie cytuję tu oczywiście bezpośrednio, ale no takie było przesłanie Donalda Tuska i wydaje się, że to się akurat ze sobą też zgrywa, że ten kurs wobec PiS-u będzie twardy i stąd to odrzucenie i marszałka Pęka, i marszałek Witek.
No właśnie, no to może to Donald Tusk narzucił nieco tę rebeliancką postawę <laughs> Prawu i Sprawiedliwości. Jest też taka opinia mówiąca o tym, że to no właśnie Prawo i Sprawiedliwość chce pokazać, sprowokować, to znaczy opozycja chce sprowokować Prawo i Sprawiedliwość do tego, by pokazało te swoje takie oblicze no zdenerwowane, nie panujące nad emocjami, co rzeczywiście być może wczoraj już można było zauważyć.
No te emocje były w każdym Sejmie, który obserwowałem. Obserwowałem posiedzenia Sejmu od 2010 roku i to zawsze w Sejmie te emocje narastały, można nawet powiedzieć. Na pewno marszałek Hołownia wczoraj próbował pokazać też, że kontroluje sytuację. Myślę, że mu się to udało. Chwalił go nawet Donald Tusk. Do niektórzy w kuluarach też się zastanawiają, na ile te pochwały były szczere, no bo powiedzmy sobie szczerze też, rywalizacja w ramach opozycji też była, jest i będzie. Są kolejne kampanie wyborcze przed nami, kampania samorządowa, kampania europejska i przede wszystkim kampania prezydencka. Myślę, że to jest całkiem jasne dla każdego obserwatora dzisiaj, że partie opozycyjne będą chciały wystawiać te dzisiejsze partie opozycyjne, które będą tworzyć wkrótce rząd, będą chciały wystawiać po prostu swoich kandydatów, tak? W tych kampaniach. I Szymon Hołownia na pewno też o tym myśli.
Mhm.
Myślę, że ta dynamika będzie też widoczna i w rządzie, i w parlamencie, więc szykuje się już, możemy powiedzieć też jedno, że szykuje się naprawdę ciekawa politycznie kadencja, w której Sejm będzie bardzo ważny, tak samo oczywiście jak KPRM.
Mhm. A co się stało z praworządnością i z Krajową Radą Sądownictwa? Mamy neo-KRS czy mamy już KRS?
No to kolejne dobre, dobre pytanie. Myślę, że wczoraj Borys Budka, przewodniczący klubu Platformy Obywatelskiej, też typowany na ministra sprawiedliwości, też zasugerował ten taki twardy kurs wobec KRS-u, czy wobec w ogóle tych wszystkich zmian, które Prawo i Sprawiedliwość dokonało przez ostatnie 8 lat. Ja myślę, że wczoraj, no, tak jak mówiłem, była taka pierwsza próba sił co do praworządności i KRS-u, TK, no to myślę, że tutaj opozycja ma sporo decyzji do podjęcia, no bo też analitycy, prawnicy zwracają uwagę, że takie proste zmiany, których niektórym się marzą, jeśli chodzi o sferę praworządności, no nie są takie wcale proste, także że to jest bardzo złożony system i proste takie decyzje hurtowe, nazwijmy to tak, wcale nie będą takie łatwe.
Mhm. No, będziemy to wszystko obserwować. Za komentarz dzisiaj w poranku Rozgłośni Katolickich Siódma9 serdecznie dziękujemy Michałowi Kolanko, Rzeczpospolita.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dobrego dnia.
Dobrego.
Siódma9. Rozmowa poranka.